Kolejny temat, o którym rozmawiamy w domu, przy stole, na forach internetowych, po prostu wszędzie, to kwestia naszego podejścia i zrozumienia dla uchodźców.
Polacy coraz bardziej niechętni uchodźcom, wynika z badań CBOS. Ich przyjęcie popiera nieco ponad połowa z nas, sprzeciw wyraża blisko 40%. To dwa razy tyle co w maju. Znacznie cieplej niż o przybyszach spoza Europy mówimy o Ukraińcach.
Skąd w nas taka niechęć wobec uchodźców z Afryki?
Bo Polacy się ich boją i mają rację, że się boją. My podlegamy wszyscy takiej masowej manipulacji. Cały czas słyszymy o uchodźcach. Uchodźców tam jest w tej grupie bardzo niewielu. 90% podejrzewam, może 70%, większość, patrząc na to, obserwując, jak oni się zachowują.
Ale skąd to wiesz, Rafale?
Uchodźca to jest ktoś, kto ucieka z niebezpiecznych terenów, więc dociera do bezpiecznego terenu i tam jest. A emigrant to jest ktoś, kto sobie wyznaczył, że jedzie do Niemiec, bo tam dają każdemu, kto przyjedzie, 1000 euro miesięcznie. Każdy Polak by chciał tyle za nic dostawać, plus mieszkanie. Też by każdy Polak chciał dostać. W związku z czym oni tu przyjeżdżają, przecież to są zorganizowane grupy, przecież to jest cały wielki, to jest wielka maszyna, to jest przemyt ludzi. Te łódki, które płyną przez Morze Śródziemne, to jest organizowane przez mafię. Ci ludzie, którzy przyjeżdżają, to są ludzie, którzy wyprzedali swoje mienie. Jadą, jak się znajdą w tych Niemczech, łapią komórki, bo jak ktoś zauważył, w tych miejscach, gdzie oni są, największe oblężenie jest nie do wody, nie do jedzenia i nie do ubikacji, tylko do punktów ładowania iPhone'ów. Łapią komórki i dzwonią, jestem w raju, udawał się, bierzcie następnych 5, następnych 10, idźcie do tego tam Ahmeda mafioza, który to organizuje i przyjeżdżajcie.
To dlaczego papież Franciszek w takim razie apeluje, żeby przyjmować tych ludzi, przynajmniej jedną rodzinę do parafii? To samo powiedział wczoraj w niedzielę prymas Polski.
No ale powiedział o uchodźcach. Właśnie odróżnijmy
Wielu znanych ludzi, tak zwanych nowipów, celebrytów też apeluje, żeby w ten sposób pomagać.
jednak uchodźców od imigrantów. No po prostu imigrantów, którzy... A sam się zastanawiam, czy nie należy wręcz mówić o najeźdźcach, bo w tym momencie mamy do czynienia z najazdem. To jest część
No widzę, pani Ewa wzburzona jest bardzo.
Trudno to wytrzymać.
wojny hybrydowej. Uruchomienie przez państwo islamskie tej fali, która przecież... A co się takiego stało w ostatnich 3
Pani Ewo.
Moja gazeta wyłączyła możliwość dawania komentarzy, właśnie takich komentarzy na forach.
miesiącach, że taki...
Właśnie takich
No to
Pani Ewo,
przesyconych nienawiścią komentarzy.
nie ma nic nienawiści w tym, co mówię. Jest święta prawda.
Syria to nie jest dziki kraj, tam ludzie mają komórki, tam ludzie chodzą do szkół, to nie jest kraj pasterzy.
Pani Ewo, Rafał powiedział przed chwilą, że to jest wręcz najazd, że to są najeźdźcy. Jak pani odbiera tę falę uchodźców, która pojawiła się w tej chwili w Europie?
To w psychologii jest takie pojęcie redukcji dysonansu poznawczego. To znaczy, jeżeli mamy jakieś zdanie albo zrobimy coś, o czym wiemy, że to nie jest dobre, to staramy się sobie wytłumaczyć, że mamy rację, bo prawda obiektywna jest inna. Łatwo jest tych ludzi nazwać najeźdźcami, emigrantami do rajów ekonomicznych
No nie wszyscy krzyczą, do Niemiec chcemy, do Niemiec.
i wtedy czuć się fantastycznie, Nikt nie chce odpychać od brzegów dzieci tonących, prawda? Więc łatwiej powiedzieć, że to są ludzie, którzy z komórkami tutaj przyjechali sobie do raju, bo im się nic nie chce, tylko brać zasiłki. Prawda jest taka, że są to ludzie, którzy uciekają z rejonów wojny. Czy w tej chwili ta wojna ich tam dotknęła akurat w tym mieście, czy nie, to jest inna sprawa.
Ale część na pewno ucieka do lepszego świata, do lepszego życia, prawda?
Uciekają od wojny, uciekają od głodu.
Nie wszyscy uciekają.
50 głodu na pewno od złego życia.
Twierdzenie, że to są uchodźcy ekonomiczni, też jest dość śmieszne, dlatego że jeżeli ktoś ucieka od głodu, to tak, jest rzeczywiście uchodźcą ekonomicznym, ponieważ nie chce głodować.
Ale pani Ewo i Rafale, ja rozumiem ludzi, którzy mogą się bać fali uchodźców.
Ja rozumiem ludzi, którzy mogą się bać fali uchodźców.
Ja rozumiem ludzi. Jak oswoić ten lęk?
Ale
Znaczy ja po pierwsze chciałam powiedzieć, że mamy pewne powinności moralne. Ja rozumiem, że ludzie się boją. Z tego, że ludzie się boją, nie należy robić fetysza. Jak widziałam 2 dni temu panią premier Kopacz, która mówiła, zupełnie nie wiem z jakiej okazji, nie bójcie się, jesteście bezpieczni do Polaków. Nie bójcie się, jesteście bezpieczni, nie zrobimy nic, żeby wasze bezpieczeństwo ograniczyć. To powiem szczerze, że byłam głęboko zdumiona, bo ja się pytam, kto tu jest zagrożony? Czy my jesteśmy zagrożeni, czy ci ludzie, którzy się przedzierają przez ileś mórz, ileś granic, ileś lasów i tutaj idą.
tak, my jesteśmy, można, bo to jest tania, tania, bardzo tania demagogia.
Więc nie my jesteśmy zagrożeni. Natomiast jeżeli są lęki, to nad tymi lękami trzeba pracować.
Można?
Te lęki są póki co wymyślone. Nie ma...
Ale rozumie pani te lęki, czy nie? Zupełnie nie.
Znaczy ja w ogóle rozumiem lęki i fobie, niechęci. Przede wszystkim rozumiem to, że ludzie się boją, że będzie im gorzej, a chcą, żeby im było lepiej, a nie gorzej.
Ale boją się też tego, że pojawia się coś zupełnie nieznanego, co się wymyka spod kontroli.
Natomiast jeszcze raz podkreślę, jest powinność moralna.
Nie, to jest tania, tania demagogia.
Rafale, jak ty uważasz, że można ten lęk oswoić? Bo to jest fakt, oni już tu są.
Ale
Teraz jest tylko fakt, Rafale, żeby coś z tym zrobić.
ale nie, oni, ci, którzy tu są, to jest dopiero forpoczta. Jeżeli my będziemy stosować zasadę, że nie stosujemy żadnej kontroli na granicach, nie sprawdzamy tym ludziom dokumentów, nabijamy pieniądze tym trzem, nie mamy żadnego systemu przyznawania azylu.
Trudno sprawdzać dokumenty, bo oni są często przemycani w ciężarówkach. Nawet ostatnio w Chyżnem przecież ciężarówka z kilkunastoma osobami.
Dobrze, no. Program, który miał pilnować Morza Śródziemnego, pochłonął, zdaje się, 120 milionów euro, co jest w budżecie Unii Europejskiej śmieszne.
Kroplą w morzu.
Jeżeli Europa myśli tylko i wyłącznie o tym, jak teraz tych ludzi podzielić i na przykład przysłać do Polski, skąd oni natychmiast uciekną z powrotem do Niemiec, chyba że nam każą ich w jakichś obozach tutaj trzymać, to jest bez sensu kompletnie. To jest dopiero forpoczta. Ci ludzie ciągną za sobą całą wędrówkę ludów i naprawdę to nie jest tak, że oni przyjeżdżają do Europy dlatego, że uważają Europę za miejsce lepsze i że szanują nasze wartości i chcą żyć tak jak Europejczycy. Nie. Jak się wgłębić, poczytać nawet strony islamskie, to mi znajomi tłumaczą, którzy są arabistami.
Miałem też trochę rozmów z ludźmi, którzy przybyli tutaj. Oni gardzą Europą. Dla nich Europa to jest miejsce, gdzie jest kupa pieniędzy, ale
Pani Ewo,
Ale nie gardzą bogactwem, nie gardzą bogactwem europejskim.
przepraszam, przepraszam, nie, ale gardzą tymi naszymi wartościami. Oni uważają, że jesteśmy cywilizacją nażartych starców samolubnych, którzy nie chcieli mieć własnych dzieci, którzy swoich rodziców oddają do domów starców, którzy swoimi dziećmi się nie zajmują, chcą, żeby bawić się całe życie. Oni nie będą się adaptować i nie będą stawać się Europejczykami w żadnym wypadku.
to znaczy te dzieci, które przyjeżdżają, mają szansę stać się Europejczykami, tylko czy dostaną taką szansę prawdziwie od nas, Pani Ewo?
Wrócę jeszcze do premier Kopacz, która w sobotę chrzciła okręt wojenny, który niszczyciel min za prawie pół miliarda złotych i powiedziała, że jeszcze dwa takie okręty będą. Ja kąpałam się w tym roku w Bałtyku i nie widziałam napisów uwaga miny, więc nie wiem, po co nam to było konieczne. Natomiast spokojnie za te pieniądze moglibyśmy 20 tysięcy uchodźców przetrzymać przez przynajmniej kilka lat.
Spokojnie, to przyjedzie 120 tysięcy.
Chciałam zwrócić uwagę, że do tej pory Polska w ogóle nie przyjmowała uchodźców. 2%, niewielu do nas w ogóle ludzi puka i chce zdobyć status uchodźcy w Polsce, bo wie, że jest trudno. 2% przez blisko 10 lat podań zostało rozpatrzonych pozytywnie. My nie przyjmujemy uchodźców, jesteśmy niegościnni, zamykamy się, jeżeli już dajemy status uchodźcy, to z taką nadzieją, że ta osoba natychmiast się wyniesie właśnie do Niemiec.
W sprawie uchodźców wypowiedział się laureat pokojowej Nagrody Nobla, Lech Wałęsa.
Nie dajemy im się integrować.
Powiedział: przyjąłbym uchodźców pod swój dach, ale musiałbym uzgodnić to z żoną. Myślę, że nie żartował. Co sprawdziliśmy, zadzwoniliśmy przed programem do pani Danuty, która powiedziała, i tu cytuję dosłownie, bo zapisaliśmy: owszem, mąż coś takiego powiedział, ale nie wziął pod uwagę tego, że wciąż jest pod ochroną oficerów Biura Ochrony Rządu. A inną kwestią jest to, że pani Danuta już pomaga uchodźcom, ale jak to się wyraziła, są to polscy uchodźcy. Według danych szacunkowych poza terytorium Polski mieszka do 21 milionów Polaków i osób pochodzenia polskiego. Co trzeci z nas, Polaków, był kiedyś uchodźcą. Warto o tym pamiętać, a z dyskusją oczywiście zostawiam Państwa w domach.